Witajcie, tym razem zapraszam na spotkanie z Oppo Reno trzy Pro, którego z pewnością doskonale znacie. To chyba najładniejszy telefon, jaki ostatnio testowałem, ale czy warto go nabyć parę miesięcy po premierze? Zobaczmy, jakie są zalety, a także wady tego modelu. Na temat Reno trzy Pro powiedziano do tej pory wiele, zatem nie chcę się skupiać na specyfikacji tego telefonu. Natomiast rozpisałem najważniejsze aspekty, które chcę poruszyć po miesiącu testów. A na koniec w podsumowaniu odpowiemy sobie na pytanie, czy warto w ogóle zainteresować się obecnie tym smartfonem parę miesięcy po jego premierze w Polsce. A także mając na uwadze, że pokazano nową serię Reno cztery, z tym, że jeszcze tych nowości nie ma u nas w Europie. Wykonanie obudowy Reno trzy Pro to zaskoczenie, nie chodzi wcale o materiały, dlatego że to klasyka. Dwie tafle szkła, które przedziela aluminiowy korpus. Sporym atutem okazała się masa, w tym roku wiele smartfonów ma około dwieście gramów, a tutaj nieco ponad sto siedemdziesiąt, do tego znakomite rozłożenie masy, a to sprawia, że oceniam to urządzenie jako lekkie. Co ważne, Reno trzy Pro jest także smukły, to niespełna osiem milimetrów. Sama wygoda trzymania stoi na wysokim poziomie, wynika to z zagiętego panelu na tyle. Natomiast niewielka grubość powoduje, że w tej cenie znajdę konkurencyjne smartfony, które możemy trzymać jeszcze bardziej wygodnie. Z jednego powodu, o którym zaraz powiem. Co do wyglądu, to rewelacja. Oppo Reno trzy Pro to chyba najładniejszy telefon, jaki ostatnio widziałem. Oczywiście cały efekt robi tutaj kolor obudowy, dlatego że jeżeli kupimy sobie tego smartfona w kolorze czarnym, no to tego efektu powiedzmy, że nie będzie w ogóle i będzie wyglądał bardzo pospolicie. A tutaj na ten fajny wygląd składa się barwa taka jasno-szara, a także niebieska. To samo dwukolorowe połączenie mamy jeszcze na ramce, nawet możecie zobaczyć na ujęciach, że to jest po prostu niesamowicie fotogeniczne urządzenie. Całości dopełnia matowe, niezwykle fajne w dotyku wykończenie, ale ma to swoje wady, obudowa bywa dosyć śliska. Bardzo mi się spodobały takie ścięte krawędzie na górze oraz na dole, klawisze zostały znakomicie spasowane, zapewniają doskonały skok, do tego interesującym akcentem okazał się pasek na przycisku zasilania w kolorze jasnozielonym. Wyspa na aparaty nieco wystaje, zatem telefon buja się wtedy, kiedy leży na stole. Możemy to zniwelować za pomocą case'a zawartego w zestawie, zabezpieczy obudowę także przed zarysowaniami. Dookoła ekranu Reno trzy Pro ma smukłe obramowanie, nie ma tutaj wysuwanej kamerki do selfie na wzór płetwy rekina. Zamiast tego obiektyw został wkomponowany w ramach otworu w ekranie. Tego typu rozwiązanie pozwoliło, aby masa tego smartfona okazała się niższa, Dodam jeszcze, że ekran został zagięty na jego lewym oraz prawym boku. W temacie ekranu Reno trzy Pro dysponuje AMOLEDem Full H D plus, zatem każdy element jest szczegółowy i to każdemu z pewnością wystarczy. Barwy są nasycone, mamy doskonałe kąty widzenia, do tego ekran jest zadowalająco jasny, zatem w słońcu widoczność oceniam na dobrym poziomie. Oczywiście prawdziwe czernie, a także całkiem dobre działanie jasności automatycznej. Sporym atutem jak zawsze okazuje się dziewięćdziesiąt herców, powoduje to, że każda animacja przewijania na tym ekranie wygląda wręcz zjawiskowo, bardzo płynnie, bardzo szybko. Mamy redukowanie światła niebieskiego, ciemny motyw systemu, obie funkcje mogą pracować na podstawie harmonogramu. Za pomocą suwaka możemy dopasować temperaturę barwową. Zawarte są takie klasyki jak dokonanie zmiany rozmiaru tekstu, skalowanie interfejsu, czy też nawigowanie po systemie przy pomocy gestów. Barwy mogą być żywe albo delikatne. Możemy zdefiniować, czy dziewięćdziesiąt herców ma być cały czas aktywne, ale można wybrać równie dobrze sześćdziesiąt herców, aby zaoszczędzić nieco na baterii. Telefon może jeszcze regulować to sobie automatycznie w trybie właśnie automatycznym. Na pokładzie Reno trzy Pro występuje Always on Display, zapewnia sporo motywów, co fajne, krawędzie ekranu mogą być podświetlane, kiedy otrzymamy nowe powiadomienie albo kiedy ktoś do nas zadzwoni. Wbudowana bateria to cztery tysiące dwadzieścia pięć miliamperogodzin, w zestawie dostajemy ładowarkę o mocy trzydziestu watów, czas ładowania do pełna wynosi nieco ponad godzinę. Co do wyników uzyskamy spokojnie cztery, maksymalnie sześć i pół godziny pracy na ekranie. Te wyniki oczywiście super porywające nie są, kiedy porównamy to sobie do konkurencji, gdzie spotykamy bardziej pojemne baterie, ale nie powiem, że Reno trzy Pro trzyma słabo, jest po prostu w porządku i cały dzień bez potrzeby sięgania po ładowarkę telefon raczej wytrzyma. Testy wykonywałem, kiedy aktywne było dziewięćdziesiąt herców, zatem te wyniki można jeszcze zapewne poprawić. Działanie systemu oceniam na bardzo wysokim poziomie, zawsze każda operacja wykonywana jest szybko. Nie zauważyłem przez miesiąc testów nawet żadnego klatkowania animacji. Telefon dosłownie pływa i pracuje bardzo stabilnie. To oznacza, że optymalizacja systemu do specyfikacji okazała się tutaj doskonała. Zagramy na tym telefonie bez większego kłopotu w zaawansowane i wymagające gry. Testowana wersja ma dwanaście gigabajtów ramu, wbudowana pamięć to U F S dwa jeden. Wada polega na tym, że dwustu pięćdziesięciu sześciu gigabajtów niestety nie da się rozbudować za pomocą karty microSD. Na pokładzie mamy Snapa siedemset sześćdziesiąt pięć G i ta jednostka spokojnie wystarcza do sprawnej pracy tego systemu, co zresztą już usłyszeliście.
Oczywiście mamy N F C do płacenia, Dual SIM, a także wsparcie sieci pięć G. W aspekcie dźwięku mamy na pokładzie głośniki podwójne, one nie są co prawda najlepsze, ale okazały się zadowalające. Gwarantowana dobra czystość, doskonały poziom głośności maksymalnej, a także delikatna głębia. Tony niskie natomiast nie są super porywające, usłyszymy dosłownie takie delikatne basy, na tym polu powinno być nieco lepiej. Mimo to głośniki w Reno trzy Pro oceniam bardzo pozytywnie. Kiedy podłączymy słuchawki, to uzyskamy czysty, szczegółowy dźwięk, który ma dobre basy, ale nie ma tutaj niestety złącza jack, dlatego musimy korzystać z adaptera. Występuje w tym telefonie Dolby Atmos, zapewnia tryby takie jak automatyczne do filmów, muzyki albo grania. Przechodzimy do tematu bezpieczeństwa. W ekranie zaszyto skaner, samo działanie wypada znakomicie i nawet powiem, że wzorowo. Zawsze za pierwszym podejściem palec był rozpoznawany, a do systemu przenosimy się dosłownie natychmiastowo. Bardzo mi się spodobało, że można wybrać animację skanera, motywów jest całkiem sporo, zatem każdy znajdzie coś dla siebie. I co ważne, na tym ekranie te animacje wyglądają cudownie. Samo rozpoznawanie twarzy bazuje oczywiście na kamerce do selfie, działa to zawsze bardzo szybko, nawet w ciemniejszym otoczeniu, ale kiedy ustawiona jest najniższa jasność ekranu, to wtedy w tego typu warunkach rozpoznawanie twarzy zakończy się niepowodzeniem. Fajnym akcentem jest animacja dookoła wcięcia w ekranie, kiedy kamerka do selfie rozpoznaje naszą twarz. Ta metoda może pracować na dwa sposoby, pozostaniemy na ekranie blokady albo przeniesiemy się samoczynnie do systemu. Nagrywane filmy oceniam na dobrym poziomie, choć z pewnością do typowego droższego flagowca nieco brakuje. Detale są zadowalające, barwy delikatnie podbite, natomiast to akurat sprawia, że kolorystycznie nagrania są bardzo ładne. Nagrania wykonywane w ramach podwójnego optycznego powiększenia mają słabe detale. Zobaczymy pewne szumy, sytuacja wygląda jeszcze gorzej w ramach pięciokrotnego powiększenia hybrydowego. Mamy także nagrywania w ramach dużej stabilności, maksymalnie tysiąc osiemdziesiąt p. Szeroki kąt zapewnia stabilne nagrania, detale nie porywają i zobaczymy, że stabilizacja tutaj też działa nieco mało naturalnie. Wykonywane zdjęcia w dzień okazały się bardzo dobre, gwarantowane całkiem dobre detale, fajna dynamika. E, oczywiście możemy wykonywać fotografię w maksymalnym rozmiarze czterdzieści osiem megapikseli. Wtedy detale powinny być na jeszcze wyższym poziomie. Barwy oceniam jako delikatnie podbite, ale są one raczej naturalne, zatem działanie automatyki jest stonowane. Choć no, zauważymy, że te barwy nie są takie jakby płaskie, tyle że no, są delikatnie podbite, ale wydaje mi się, że to wygląda bardzo ładnie. Na pewno spory udział w dobrej jakości zdjęć ma automatyczny H D R i polecam, aby cały czas był aktywny. Szeroki kąt zapewnia pole widzenia sto piętnaście stopni, tutaj detale powinny być w jasnym otoczeniu ponownie zadowalające, ale nie możemy oczekiwać, że też będą one na wysokim poziomie. Czasem boki tego typu zdjęć mogą być rozmyte. Mamy jeszcze tryb nocny dedykowany dla każdego obiektywu. Bazowy aparat gwarantuje fajne zdjęcia w nocy, dosyć jasne, ale zobaczymy oczywiście pewne szumy. Podwójne powiększenie przekłada się na łatwiejsze poruszenie zdjęcia w nocy, ale jeszcze jakość jest akceptowalna. Ale pięciokrotne powiększenie to już jest słabe jakościowo zdjęcie w nocy. Selfie mogą się podobać, całkiem szczegółowe, do tego naturalne barwy, ale czasem jasne obiekty mogą być ponownie przepalone. Zadowalająco wykrywane są krawędzie w ramach efektu rozmycia, z tym, że nie zawsze w okolicy włosów rozmycie jest trafne. Czy warto zatem kupić Oppo Reno trzy Pro? Myślę, że tak. To piękne urządzenie, szczególnie w testowanym kolorze niebieskim. Mamy tutaj znakomity ekran, sprawne działanie systemu. Mamy też pewne braki, które wynikają z tego, że to nie jest flagowiec. Nie ma wytrzymałości na spotkanie z wodą czy też ładowania indukcyjnego, natomiast po miesiącu testów tego smartfona polubiłem i mogę Wam go gorąco polecić, chyba że wolicie poczekać na nowszą generację. Tyle ode mnie, dzięki za obejrzenie, zapraszam do komentowania, a tymczasem do zobaczenia.